Siema, siema z rana, no w sumie to już nie rano. Dzisiaj warsztatowo pełen serwis olejowy, filtrowy, wszystko co tylko możliwe. Tutaj wymiana o-ringów, tutaj wymiana linki odbiegów, odbiegu C i D. O, to jest ta linka. Ta linka. No, o takim numerze. Może ktoś, komuś się zepsuje, to już nie będzie musiał się do niej dobierać, a będzie sobie mógł do, domówić. No. Tak. Oliwki oczywiście, wszystko oryginały. Filterki w naszym sklepiku też wszystko oryginały. Tu się idzie, zamawia i ogień. Także tak, pełen serwisik, mycie, pukanie i, i za chwilę z powrotem w teren. Ale pewnie już w teren ja nim wyjadę dopiero po żniwach. Zresztą zobaczymy, jak to będzie, bo u nas ciągle pada, więc jest czas. Ja mam czas akurat na zrobienie tego tutaj. A jeszcze wymiana oświetlenia będzie u góry, ale to wam pokażę już przy okazji później. Dobra, biorę się i działam. A, ktoś tam pytał, jak się sprawują te, te oponki. To są yy, cztery sztuki, były nowe na niego założone. Tianli. Paręset kilometrów już przejechały po asfaltach i powiem wam, że są dobre. Są w miarę twarde, więc nie uszkadzają się. Można sobie na nich latać. Dobra. Biorę. Oliwka leci. No już taka trochę ciemna, ale... No i w ogóle to tak. Tutaj są e, trzy miejsca, w których się spuszcza. W razie by coś. To nie są krople, to takie malowanie John Deere'a. Się spuszcza olej, także trzeba ze wszystkich tych miejsc spuszczać. No i co ja tu jeszcze będę działał? A będę działał, tam widzicie te śruby, o tam, tam, tam. Tam mi zawsze się luzują, odkręcają. W tej emetce niestety rama jest tutaj rozkręcana, nie? I idzie zaraz ten. Teraz muszę to ładnie tam wyczyścić. I I nie będą się odkręcać. <laughs> Zaspawuję tą ramę, robię tak jak jest w tej drugiej M C, jak jest w premiumce, jedna duża rama i nie ma problemów, bo te śruby się luzują, wiadomo, to wszystko pracuje. Te herdery są ciężkie, długie, szczególnie tak jak ja dużo z łyżką robię, to przez to mi się to wszystko tutaj luzuje. No i wszystkie oleje, wszystkie wycieki. Akurat chwilę na to jest. O, widzicie, tutaj już nawet obcięło śrubę. Także tak. Chwila, moment. Tydzień takie oczko jest, to możemy się zabawić z tym tematem, a ten temat właśnie jest wkurzający, jeśli chodzi o to okręcanie tych śrub, bo jak pada czy coś, to trzeba się kłaść pod nim i tam się z tym męczyć. No. Mam nadzieję, że mi się uda to ładnie obspawać. Zobaczymy. Dobra. Z jednego punktu już prawie olej zleciał, zaraz z drugiego i z trzeciego. I ogień na tłoki. Dobra. Jeszcze te o-ringi trzeba powymieniać. I tą linkę. A ta linka tam jest, o tam, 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 tam. Tutaj fajnie wszystko czyste, aby tu o, przy tym baniaczku. Niestety tu jest nieszczelność. I, i brzydko to wygląda. Ale już jak powymieniam, to go umyję. Tylko szkoda, że tu w warsztacie nie mogę. Muszę założyć koło, wyjechać i później zdjąć z powrotem i go umyć. Tak to tu wszędzie jest gitarka. No wiadomo, jakiś tam kurz się zbiera, no bo to normalne. Maszyna pracuje. Dobra. No i filterek ciemny się zrobił, ale czyściutki. Nie ma. Nie ma nigdzie nic. Nie ma żadnych opiłków. Nic, maszyna. Maszyna będzie... O, spływa mi. Maszyna będzie gwizdać. Tutaj też było czyściutko i jest tam w sumie. Zaraz to myję. Wpada taki nowy oryginałek J D. No. I będzie grało. I będzie grało. Także tak to się odbywa. I dobra, montaż nowego. Olej wlany. Zakładam to.
Dokręcę troszeczkę, dotknąłem łapą tłustym, ale to tylko osłonięte tak prowizorycznie, żeby mi się tu nic śmieci nie dostało, bo to nie było jeszcze umyte. Dobra, zakładam. Muszę dwoma rękami. No, udało się. Nalane idealnie na styk <laughs> oleju. No i to dokręcamy. Oczywiście tutaj jest czterdzieści niutek. O-ringi nowe poszły, bo tego tam nie pokazałem. Wszystko nówka. Dobra. Na razie dokręcę tak. I zaraz idę po klucz inny i dokręcę z odpowiednią mocą. Bo ogólnie ciężko było to odkręcić. Się zassało. Dobra. Dobra, a teraz kolejny. Stąd już zleciał olej. Teraz odkręcam następny korek. Tam już poluzowałem wcześniej kluczem. O, leci. O, pyk. I jeszcze jeden tam dalej został. Dobra. O. Zlatuje ładnie. Jeszcze tam z przystawki. Także pełna wymiana będzie wszystkiego. Dobra. I dalej. Trzecie miejsce odkręcone. Trzeci tu już powylatywał. Także tak. Wiadomo, że ci co robią to na co dzień to wiedzą, ale może ktoś będzie to robił pierwszy raz. To myślę, że sobie podpatrzy. Dobra. No i olej pospuszczany, a teraz się pompuje. Ja daję taki olej. Osłoniłem sobie tak, żeby nic tam nie wpadło. No bo tak jak mówiłem, ciągnik nie był umyty wcześniej, niestety. A tutaj jest miarka od stanu oleju. Bo co niektórzy u nas z operatorów leją, aż się tym korkiem wylewa. I później dziwny, dziwią się, że uszczelniacze siadają. To także, wiecie, nie? Trzeba patrzeć i kontrolować troszkę, bo później wywala uszczelnienia na skrzyni, jak jest go za dużo. No. I skrzynia będzie ogarnięta, jeśli chodzi o oleje i filtry. Jeszcze tam uszczelniacze, ale uszczelniacze chyba już po umyciu, bo, bo tam strasznie brudno jest. Tam na tych wężach, nie?
Czekam na lewarek, bo mi lewarek zabrali, bo tak to już bym koło założył. Wyjechał, go umył i wjechał z powrotem, ale no nic. Nie ma lewarka, to działam dalej. I oliwka zlatuje. Oczywiście, bo nie wspomniałem wcześniej, maszyna była rozgrzana, nie? Już trzecia wymiana w tym sezonie. Zwojnice też za chwilę lecą, bo wymieniam razem z silnikowym. I co tam, co tam? No, no i tak to wygląda. Macha do góry podniesiona, żeby było lepiej. Paliwko, dobra, idę do sklepiku. <laughs> Szukam filterów. Dobra, do sklepiku R E pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć. Dobra. Odma. Dobra. I olej. Wszystko jest. A to kabinowe. Pełen komplet wszystkich filtrów. Tutaj jeszcze, jeszcze, jeszcze pójdzie to paliwko nowe.
No nie.
Co, nie chce pójść?
No nie.
Dobra, daj, no ja wezmę. Dobra, ja wezmę to ręką. O kurwa. Nie idzie. Spróbuj. No poszedł. To jest za mocno dokręcił wcześniej. To tutaj jest odma. Już odkręcona, wyjęta. I dobra. Trzeba pompkę do oleju i zmieniamy. Olej taki original. Żeby nie było. Jolionki wszystko lubią w oryginale. Dobra. Zmieniamy. Jedziemy dalej. Z akcją regeneracją. No i teraz nowy. Weź podpompuj. Zalejemy go olejem. No. Idzie. Powoli. Lej, lej, do pełna. Nie żałuj towaru.
No i dobra. Idę zamontować. Przekręć do góry. Dobra. I lecimy do Elonka. A, tu jeszcze nie wytarte. Nie, wytarte, dobra. O, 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 panie. Dobra, nie jedną ręką. To chyba każdy wie, że tam za fotelem siedzi. Ale powiem wam, o, jest śmieci w kabinówce. I wymieniana jest co zmianę oleju. Wymieniam sobie filtry kabinowe. No, w takim terenie się pracuje, a tu ten wygląda tak, że no, każdy wie, jak to wygląda. Kurzy się, więc dobra, wymienione. No i to. Pełen serwisik olejowy, filtrowy zrobiony, aby mi zostały tutaj te filtry o te kabinowe. No i halogeny pomontować. I no i ją umyć, ale czekam na lewarek, bo mi lewarek zajupczyli. A to nie jest lekki sprzęt. Eee, no, także tak. Eee, pewnie coś tam dogram już, jak będzie umyta. I jak będę podpinał do niej z powrotem herdera, ale a jeszcze będę ramę tam, tak jak wam mówiłem, spawał właśnie. Za to się zaraz wezmę. Albo poczekam do mycia, żeby tam nie było żadnego tłuszczu, bo chwila nieuwagi i, i można zrobić papa. <laughs> No, także tak. Na dzisiaj to by było tyle z tego materiału. Mam nadzieję, że ktoś coś tam może dzięki temu będzie miał łatwiej zrobić u siebie. A, to jest M sto siedemdziesiąt w razie co, jakby ktoś tam nie wiedział. No i tyle. Ja działam dalej. Postaram się zrobić też drugi materiał z dalszych prac ze spawania tej ramy, żeby to było mocniejsze, żeby te śruby się nie urywały. No i jeszcze, jeszcze jest, dopatrzyliśmy, dopatrzyliśmy o tutaj, o, się urwała jedna. Będziemy musieli to zdemontować i wykręcić i dać tu nową śrubę. No, trochę ton to dźwiga. I tak. I to było na tyle na dzisiaj. Także do następnego. Trzymajcie się, cześć.